Tak sobie dzisiaj myślę, że chyba mamy już wystarczająco duży problem z odnajdywaniem siebie, z powrotem do siebie, a właściwie z byciem sobą. Wystarczająco duży problem. Wystarczająco, by powiedzieć sobie dość i dokonać zmiany o sto osiemdziesiąt stopni. Kiedyś napisałam taki, takie coś. Kiedyś, to znaczy siedem lat temu, w styczniu. Taka zimowa pora. Wracam do domu. Coś w oknie się tli. Świeci światło i nieśmiało, klimatycznie nastrojowo. Ktoś tam na mnie czeka. Samotność zrzucam u progu i wewnątrz spotykam mnie w oczekiwaniu na siebie. Powrót do domu jest tam, gdzie stajemy się sobą. Całkiem autentyczni, bez kłamstw, masek, naturalnie bezpieczni, gdzie między jasnością a ciemnością swobodnie można się miotać. Jak to miło zmęczonym witać do domu drzwi. Jeśli za niczym nie tęsknisz, jesteś już w nim. I takie mam życzenie dla nas wszystkich, żebyśmy ten dom potrafili dosięgnąć w sobie w każdym miejscu, w każdej rozmowie i w każdym nastroju.